Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować fragment mojej audycji, którą opublikowałem na swoim głównym kanale na początku tego nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I to, co Wam dzisiaj pokażę, to będą takie momenty, w których staram się podzielić się z Wami tym, jak zbliżyć się do Pana Boga. To znaczy, może założę się, że zdarza się Wam tak czasami, że czujecie jako osoby wierzące, poszukujące może, że albo Pana Boga nie ma, albo że jest jakoś odległy, albo przestał się interesować naszymi sprawami, może go poszukujecie w jakiś sposób. I tam w tym fragmencie, którym teraz zaprezentuję, umieszczę takie dwie, dwa sposoby na to, jak go bardziej doznać, jak się do niego zbliżyć. Zapraszam do oglądania.
Daję Ci na całe życie fragment świętego Augustyna. Ten fragment zapamiętaj i sobie go czytaj w każdym momencie, gdy będziesz pragnął takich cudowności. Niech on zawsze w tych momentach gonitw za właśnie tymi cudownościami Cię prostuje. Niech przypomina Ci o bliskości Boga. Pisał święty Augustyn w komentarzu do jednej z Ewangelii w ten sposób. Cud naszego Pana, Jezusa Chrystusa, iż z wody wino uczynił, nie dziwi tych, którzy wiedzą, iż dokonał tego Bóg. On bowiem tego dnia w czasie godów weselnych kazał wodą napełnić sześć stągwi i uczynił to, co czyni każdego roku w winoroślach. Jak bowiem to, co słudzy wlali w stągwie za sprawą Pana, przemieniło się w wino, tak i to, co obłoki zlewają za sprawą tegoż Pana, w wino się przemienia. Tego nie podziwiamy, bo corocznie się dzieje. Stałe bowiem powtarzanie podziw usuwa. Jednakże jest coś, co na głębsze zasługuje rozważenie, niż to, co stało się w stągwiach wody. Któż bowiem, rozważając dzieła Boga, którymi rządzi się cały ten świat, nie ulegnie zdumieniu się i cuda go nie przygniotą, jeśli się zastanowi nad mocą jakiegoś ziarna, jakiegoś nasienia. To widzi, jak wielką jest rzeczą i przy rozważeniu bojaźń go opanowuje, ponieważ jednak interesując się czym innym, utracili pojmowanie dzieł Boga, w których Stwórcę codziennie sławić powinni.
Bóg zastrzegł w sobie pewne niezwykłe czynności, aby niejako śpiących cudami pobudzić do Jego chwalenia. Umarły życie odzyskał, ludzie się dziwią. Tylu codziennie się rodzi, a nikt się temu nie dziwi. Jeśli się rozsądnie nad tym zastanowimy, to większym cudem jest powstanie tego, czego nie było, niż wskrzeszenie tego, co już istniało. A przecież Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa przez słowo swoje to wszystko uczynił i rządzi tym, co stworzył. Wcześniejsze cuda uczynił mu Bóg przez samo słowo swoje, które jest u Niego. Późniejsze cuda zdziałał przez słowo swoje wcielone, które dla nas stało się człowiekiem. Jak podziwiamy to, co Jezus, człowiek, uczynił, tak podziwiajmy to, co Jezus Bóg zdziałał. Przez Jezusa Boga stało się niebo i ziemia, morze i wszelka ozdoba niebios, bogactwo ziemi, płodność morza. To wszystko, co oczom podpada, przez Jezusa Boga zostało uczynione. I nad tym pracuj, Tomaszu. Nastrój swój instrument na nowo. Swoje urojone oczekiwania. Przejrzyj, usuń swoją ślepotę. Bóg jest blisko. Bóg jest e, bardzo blisko, że nie może być bliżej, bo naruszyłby twoją wolność. A jeśli ci mało jeszcze, Tomaszu drogi, to sięgnij proszę po mapę. Mapę, którą sporządził sam Jezus Chrystus na wypadek tego, jakby go ktoś chciał szukać. Na wypadek, jakby komuś było go w świecie mało. Albo na wypadek tego, jakby, jakbyśmy poczuli, że jest nieobecny, że go nie ma, że go nam brakuje. Jak się nazywa ta mapa? Gdzie ją znaleźć? Początek kazania na górze, czyli osiem błogosławieństw. To jest mapa. Szukajcie łagodnych, ubogich w duchu, prostych, płaczących, pragnących sprawiedliwości, miłosiernych, czystego serca, wprowadzających pokój, cierpiących i prześladowanych, a znajdziecie Jezusa. I sami bądźcie tacy, a znajdziecie Boga tak bliskiego, tak obecnego, że nic już w waszym życiu nie będzie takie samo.
Całość audycji jest dostępna w linku w opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu.